Cześć wszystkim, z tej strony Chemiczny Chichot i dzisiaj na temat wiązania koordynacyjnego. Zanim jednak przejdziemy do tematu, to przypominam o sprzedaży e-booków, link znajdziecie w opisie do tego filmu. Nie przedłużając, przechodzimy do tematu. Wiązanie koordynacyjne to rodzaj wiązania kowalencyjnego. Przykładem może być S O trzy. Mamy jeden atom siarki oraz trzy atomy tlenu. Każdy atom tlenu ma sześć elektronów walencyjnych, ponieważ znajduje się w grupie szesnastej, natomiast atom siarki również jest w grupie szesnastej i też ma sześć elektronów walencyjnych. Każdy z tych atomów, które tutaj są narysowane, ma sześć elektronów walencyjnych, a więc będzie dążył do oktetu elektronowego, czyli chce mieć osiem elektronów. Jeżeli chodzi o ten pierwszy atom tlenu, no to jemu brakują dwa elektrony, które uwspólni z atomem siarki. I tutaj sprawa jest oczywiście prosta. Atom siarki również ma sześć elektronów, a więc do oktetu elektronowego również brakują mu dwa elektrony. Ale my mamy trzy atomy tlenu. Jeżeli atom siarki wziąłby od każdego atomu tlenu po dwa elektrony, tak jak do tej pory się uczyliśmy, no to miałby swoje sześć elektronów, dodatkowo dwa elektrony od tego atomu tlenu, dwa od tego i dwa od tego, czyli łącznie mielibyśmy aż dwanaście elektronów, a chcemy mieć tylko osiem elektronów. W związku z tym atom siarki uwspólni dwa elektrony z tym pierwszym atomem tlenu, a jeżeli chodzi o pozostałe atomy tlenu, to utworzy wiązanie koordynacyjne i to wiązanie koordynacyjne polega na tym, że atom siarki uwspólnia swoje elektrony z atomami tlenu. Czyli ten tlen ma sześć elektronów, do ośmiu brakuje mu jeszcze dwóch, więc weźmie, uwspólni te dwa elektrony z atomem siarki, czyli te dwa elektrony będą wspólne i będą należały zarówno do atomu siarki, jak i do atomu tlenu i ten tlen zrobi tak samo. Dzięki temu w tym miejscu będzie wiązanie koordynacyjne oraz w tym miejscu będzie wiązanie koordynacyjne. Tutaj natomiast będziemy mieli wiązanie kowalencyjne spolaryzowane, będzie to wiązanie podwójne, ponieważ mamy cztery wspólne elektrony, czyli dwie pary elektronowe. I wiązanie koordynacyjne zapisujemy za pomocą strzałki. Podstawa tej strzałki to są elektrony, które zostaną uwspólnione w wyniku powstania wiązania koordynacyjnego. Oczywiście nie zapominamy o wolnych parach elektronowych. Jeżeli chodzi o ten atom tlenu, to mamy tutaj dwie wolne pary elektronowe. Natomiast każdy atom tlenu z tych dwóch pozostałych ma trzy wolne pary elektronowe. Jeżeli chodzi o określenie, czy dane wiązanie jest wiązaniem koordynacyjnym, no to po prostu wystarczy policzyć liczbę elektronów. Jeżeli będzie więcej niż osiem, to znaczy, że powstaną wiązania koordynacyjne. I tutaj jeszcze dodam jedną rzecz. Pierwiastki bloku D będą osiągać oktet elektronowy poprzez tworzenie kompleksów, a o kompleksach będzie w osobnym filmie. To wszystko na dzisiaj. Dzięki wielkie za oglądanie.